I mamy bramkę, początek meczu i mamy bramkę. Stępień wycofuje do przychodzenia, piłka do Milcza. I ostatecznie z linii bramkowej jeszcze udało się wybić piłkę zawodnikom gości. Szybko zagrał Powiślak, Stępień. Stępień, jeszcze uderzenie, bramkarz nie najlepiej, jeszcze raz broni bramka. Mała gra zawodników Powiślaka, Drzazga, Kośka, piłka do Gila, Marcin Gil. I po raz kolejny w doskonałej sytuacji. Teraz Łuków przed swoją sytuacją. Siemieniuk. Siemieniuk i tutaj naprawdę niewiele brakowało. I teraz na przebój zawodnicy yy, z Łukowa. Siemieniuk. I tutaj dobra, dogodna sytuacja, bardzo dobre dośrodkowanie Siemieniuka. I zagranie na dłuższy słupek, piłka minęła wszystkich. I tutaj, i tutaj może mówić drużyna Powiślaka o dużym szczęściu. Yy, Maćka Misiurka naprzeciwko, poradził sobie z nim, jeszcze raz sobie z nim poradził. I Maciek Zagórski ponownie. I teraz kolejny niewymuszony błąd zawodników Powiślaka w środkowej strefie. Trzeba wracać. Tutaj Darek Drzazga próbuje naprawić jeszcze błąd. <clears throat> Krystian Gontarz. I piękne uderzenie z dystansu zawodników <clears throat> Orląt. Damian Ozygała i jest jeden do jednego. Orlęta wyrównują.
Swoją grę poprawi drużyna żółto-niebieskich, bo na razie oczekiwania są spore, a, a po prostu tutaj e, to, co, to, co, e, to, co wyprawiają zawodnicy Powiślaka, przechodzi. I tutaj naprawdę no kolejna, kolejna doskonała sytuacja. Mamy koniec pierwszej połowy. Powiślak jeden, Orlęta Łuków dwa. Maćka Misiurka, Misiurek do Zdunka, Zdunek ma więcej miejsca, Zdunek, uderzenie. Kurski. <clears throat> Teraz ciekawie, Bernat zagrywa do Gila, Gil, Gil i minimalnie przestrzeliwuje w tej sytuacji. No.
Tak jest!
Gil, Gil, dobrze się zabrał Marcin Gil, Marcin Gil. Siemieniuk wypuszcza Jaworskiego, Jaworski, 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 tutaj niewiele brakowało.
Nie bardzo chyba mamy kim kogo tam zaangażować do przodu.
Przepuścił piłkę Bernat do Przychodzienia, Przychodzień, dośrodkowanie, Dunek.
Idealna, idealna. Patrz, padnie.
Pamięć do Bernata. <clears throat> Bernat do Szadego, Szady, Szady i jest kolejna stuprocentowa sytuacja.
Więcej miejsca mają zawodnicy Powiślaka, ale tutaj w tej sytuacji Rafał Szady ma jeszcze piłkę, Rafał Szady, czy dogra, Rafał Szady. Zagrywa do Szadego, Szady, Szady, do Bernata, Damian Bernat. I pozycja spalona tu do Bernata, Bernat do Sułka, Sułek. Piłka pod nogami Gila i bramka, i bramka, dwa do dwóch, dwa do dwóch. W sześciu atakuje Powiślak, Kursa, dośrodkowanie do Milcza, Jarek Milcz, główka niestety przestrzela w tej sytuacji. Jarek Milcz, Jarek Milcz. Tutaj, cóż tu się dzieje, cóż tu się dzieje, tutaj za takie przewinienie z pewnością powinna być e, dru druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka. I zobaczymy, czy uda się Powiślakowi z tego strzelić bramkę. Piłka pod nogami, pod głową Rafała Szadego i przestrzela w tej sytuacji Rafał Szady. I tutaj e, Marcin Gil wybiega za linię boczną i mamy koniec spotkania. Tylko remis w Końskowoli, Powiślak dwa, Orlęta Łuków dwa.